Witajcie na kanale politycznym. Wobec kolejnych porażek na froncie i ukraińskich atakach na obiekty znajdujące się w Rosji, Władimir Putin wyruszył z wizytą do Mińska, by nakłaniać Aleksandra Łukaszenkę do aktywnego wsparcia militarnego Rosji w wojnie przeciwko Ukrainie. Czy białoruski dyktator ulegnie presji prezydenta Rosji? I czy realne mogą okazać się zapowiedzi naczelnego dowódcy ukraińskiej armii, który ostrzega przed ponownym atakiem sił rosyjskich na Kijów? Zapraszam na materiał z komentarzami eksperta Marka Budzisza i generałów Mieczysława Bieńka i Bena Hodgesa. Od początku wojny na Ukrainie Aleksander Łukaszenka lawiruje między Zachodem a Wschodem. Doskonale wie, że bez wsparcia Kremla jego reżim by się nie utrzymał. Dlatego też ulega licznym naciskom Władimira Putina. Czy wizyta prezydenta Rosji w Mińsku sprawi, że Łukaszenka ulegnie presji i dołączy do wojny przeciwko Ukrainie? Armia Białorusi liczy 45 tysięcy zawodowych żołnierzy skumulowanych w czterech rodzajach sił zbrojnych. Największe są wojska lądowe, liczące około 26 tysięcy osób. Ci zgrupowani są w czterech brygadach zmechanizowanych, pięciu brygadach artylerii, trzech brygad inżynieryjskich oraz licznych samodzielnych pułkach. Amerykański Instytut Studiów nad Wojną prognozował niedawno, że celem spotkania Putina z Aleksandrem Łukaszenką jest wzmocnienie rosyjskiej operacji informacyjnej, której celem jest przekonywanie Ukrainy i krajów zachodnich, iż Rosja może zaatakować Ukrainę z kierunku Białorusi. W tym celu również Rosja kontynuuje rozmieszczanie swych wojsk na Białorusi. Dowódca ukraińskich sił połączonych, czyli armii i oddziałów ochotniczych, generał Serhij Najew ocenił, że wizyta Władimira Putina w Mińsku ma na celu dalsze wciąganie armii białoruskiej w wojnę przeciwko Ukrainie, w tym walkę na lądzie. Generał, którego cytuje portal Ukraińska Prawda, zaznaczył, że wizyta odbywa się krótko po naradzie gospodarza Kremla z dowództwem armii rosyjskiej. Na tej naradzie Putin rozważał propozycję dowództwa wojskowego w perspektywie krótko- i średnioterminowej. Od razu potem zaplanował spotkanie z władzami Białorusi. Uważamy, że przedmiot tego spotkania to kwestia dalszej agresji przeciwko Ukrainie i szerszego zaangażowania sił zbrojnych Białorusi w operacje przeciw Ukrainie, w tym, naszym zdaniem, również lądowe, powiedział generał Serhij Najew. Tak wizytę Putina na Białorusi komentuje ekspert Strategy and Future Marek Budzisz. Retoryka działania Władimira Putina ulega zmianie. Wizyta na Białorusi jest istotna dla Kremla. Jest to próba wywarcia presji na reżim w Mińsku, aby bezpośrednio zaangażował się w konflikt.
Aleksandr Łukaszenka nie bez powodu buduje narrację, że Białoruś jest zagrożona. Dzięki temu ma argument, że wojsko musi pilnować granicy z Polską i Litwą na wypadek ataku. Reżim w Mińsku wie, że stojąc po stronie rosyjskiej, która obecnie przegrywa, tylko i wyłącznie traci. Musimy pamiętać, że choć po stronie ukraińskiej mówi się o rosnącym ryzyku zaangażowania Białorusi, to nie oznacza, że do tego dojdzie. Nie mamy do czynienia z przemieszczeniami wojsk w stronę granicy. Kontyngenty rosyjskie na Białorusi wykorzystują położenie, ale nie w celu ataku, a logistyki. Perspektywa zmiany zaangażowania Białorusi w tym konflikcie dotyczy bardziej tygodni niż dni. Może na początku lutego lub na końcu stycznia coś się zmieni przy granicy z Ukrainą. Teraz jeszcze nie ma powodu do bezpośredniego niepokoju. Zorganizowanie uderzenia z wojskowego punktu widzenia nie jest łatwą sprawą. Możemy formułować hipotezy na temat wizyty Putina. Jedną z nich jest jego obawa, że Mińsk chce zmniejszyć zaangażowanie w konflikt. Ze strony reżimu Łukaszenki zaczęły wypływać sygnały na zachód, że Białoruś wcale nie musi być taka zaangażowana. Na Kremlu istnieje obawa, że Łukaszenka może myśleć o wycofaniu się ze wspomagania ataku. Społeczeństwo białoruskie, ale także ludzie popierający reżim nie są zainteresowani uczestnictwem w tej wojnie. Jest to dla nich oczywiste, że gdy tylko dojdzie do bezpośredniego zaangażowania ich, to Białoruś na tym może tylko jeszcze więcej stracić. Agresywna retoryka reżimu to tylko próba ukrycia niechęci do zaangażowania w wojnę. Czy możemy spodziewać się, że siły rosyjskie spróbują raz jeszcze ruszyć na Kijów, tak jak na początku wojny? Ostrzegł przed tym naczelny dowódca ukraińskiej armii generał Wałerij Załużny, który w wywiadzie dla pisma The Economist stwierdził: Rosjanie szkolą około 200 tysięcy nowych żołnierzy. Nie mam wątpliwości, że znów pomaszerują na Kijów. Mobilizacja zadziałała. To nieprawda, że ich problemy są aż tak straszne, że ci ludzie nie będą walczyć. Będą walczyć. Car mówi im, że mają iść do walki i oni idą. Studiowałem historię dwóch wojen czeczeńskich i było tak samo. Może nie są zbyt dobrze wyposażeni, lecz i tak stanowią dla nas problem. Szacujemy, że dysponują rezerwą liczącą od 1,2 miliona do 1,5 miliona ludzi. Najważniejszym celem rosyjskich wojsk jest obecnie maksymalne rozciągnięcie linii frontu, aby nie pozwolić Ukraińcom na przegrupowanie się i przeprowadzenie kolejnej kontrofensywy. To właśnie dlatego obserwujecie walki na linii frontu liczącej 1,5 tysiąca kilometrów. W niektórych miejscach bardziej intensywne, w innych mniej. Angażuje to nasze wojska, lecz nie rozwiązuje strategicznych problemów Rosjan. Nasze siły są w stanie odnieść militarne zwycięstwo nad silniejszym przeciwnikiem, lecz potrzebujemy w tym celu większego wsparcia ze strony Zachodu. Konkretnie 300 czołgów, 600-700 bojowych wozów piechoty i 500 haubic.
Myślę, że wówczas całkowicie realne byłoby osiągnięcie na polu walki granic z 23 lutego, sprzed rosyjskiej inwazji w 2022 roku. Nie możemy tego jednak osiągnąć dwiema brygadami. Naszym pierwszym kluczowym zadaniem jest nie tracić już więcej terenu, bo dobrze wiem, że 15 razy trudniej potem wyzwolić jakiś obszar, niż go wcześniej utrzymać. Drugi strategiczny cel to przyszykować się do nowej fazy konfliktu. Nastąpi ona w lutym. W najlepszym wypadku w marcu, w najgorszym pod koniec stycznia. Nowa odsłona wojny nie musi rozpocząć się w Donbasie. Prawdopodobny jest także rosyjski atak w kierunku kijowskim, natarcie od strony Białorusi, a nawet szturm na południowym odcinku frontu. Obecnie Kreml próbuje przeczekać trudny okres zimowych walk na odcinku donieckim, stanowiących dla wroga sytuację bez wyjścia. Celem Moskwy jest wymuszenie na Kijowie pauzy operacyjnej, a następnie zmobilizowanie nowych żołnierzy i przeprowadzenie kolejnej ofensywy na początku 2023 roku. Do tych słów odniósł się rzecznik amerykańskiej Rady Bezpieczeństwa Narodowego John Kirby, który stwierdził, że Putin nie zrezygnował ze swoich maksymalnych celów, ale nie widać oznak, by miał wkrótce ruszyć na Kijów. Zapowiedział też, że w następnym pakiecie pomocy wojskowej dla Ukrainy znajdzie się uzbrojenie z zakresu obrony powietrznej. Scenariusz ponownej ofensywy Rosjan na Kijów skomentował generał Mieczysław Bieniek. Nie sądzę, żeby było to możliwe. Liczący 150 tysięcy rosyjskich żołnierzy kontyngent, który jest szkolony na Białorusi, nie będzie w stanie tego zrobić. Zresztą Ukraińcy się do tego przygotowali. Zrobili zasoby, zaminowali pola, przygotowali zasadzki. I Rosjanie o tym wiedzą. Wskazuję jednak inne niebezpieczeństwo. Rosjanie zmobilizowali 250 tysięcy żołnierzy. 100 tysięcy z nich dali już na front, z czego zginęło 50 tysięcy. Nadal szkoli się około 100 tysięcy żołnierzy na wschodzie Rosji i te 100 tysięcy może wejść do walki w marcu i w kwietniu. I to jest niebezpieczne. Ponowny rosyjski atak na Kijów skomentował też generał Ben Hodges. Wątpię, żeby Rosja była w stanie zebrać tak duże siły w tym przedziale czasowym, a przynajmniej nie jakkolwiek jakościowe. Ostatnia częściowa mobilizacja była Wyolbrzymianie potencjału nowych rosyjskich ofensyw daje paliwo tym, którzy szukają powodów, by nie kontynuować wsparcia dla Ukrainy.